Wygrywamy trzy do jednego z Chojniczanką i ten rezultat, patrząc na te ligowe, jest zgoła odmienny.
E, owszem, zgoła odmienny, w końcu pozytywny, taki jakbyśmy chcieli, czyli e, gdzieś tam odblokowanie się, no bo już sporo meczów minęło od naszej ostatniej wygranej. I no najlepsze, co mogło być, to mimo że to sparing, to wygrać z przeciwnikiem pierwszoligowym, bo Chojniczanka jest naprawdę dobrym przeciwnikiem i no i teraz tylko powtórzyć to w lidze.
Właśnie te sparingi w Polsce już jeszcze przed, przed obozem w Turcji wyglądały bardzo dobrze. No i pytanie, czemu tego się nie, nie udało przełożyć jak na razie w lidze?
To jest y, naprawdę ciężkie pytanie, czemu się nie udało przełożyć. No, z Wartą był taki mecz, jaki był, gdzie tak naprawdę i my mogliśmy strzelić tą bramkę, i Warta mogła strzelić bramkę. <laughs> Mogliśmy wygrać, zremisowaliśmy. E, dlaczego tak jest? Ciężko powiedzieć. No my do nas tak naprawdę teraz już nie, nie ma co nad tym rozmyślać. Pracujemy ciężko, przepracowaliśmy ten tydzień, zakończyliśmy to e, wygraną, ten tydzień wygraną z Chojnicami. No i teraz pracujemy do ligi dalej, bo, bo czekamy na zwycięstwo.
No to jeszcze jedno pytanie bardziej indywidualne. Dzisiaj znów na prawej pomocy występ okraszony bramką. Jak się czułeś na tej pozycji?
Dobrze się czułem, wiadomo, inne, inne gdzieś tam zadania e, muszę wtedy spełniać i e, przy, przyzwyczajam się. No, starałem się wykonać swoją pracę jak najlepiej, czyli zagrać jak najlepiej na, na prawej pomocy i cieszę się, że strzeliłem na tej pozycji bramkę.